No, mamy wyprawkę wrocławską. Witaj we Wrocławiu. Proszę bardzo, otwieramy. Pierwsze, co nam się pokazuje, to Wrocław. To chyba jakieś woreczki są na kapcie. Sprawdźmy. Nie, to jest jakiś kocyk. To piękny kocyk.
Mata.
Albo mata. Super. Teraz uśmiechnięte piosenki. I 23 piosenki o Lewku. Tak. Może o zoo, może o Wrocławiu. Wrocławski informator rodzinny. Tutaj mamy życzenia od pana Sutryka. Z wielką radością witamy Cię w naszym mieście, Alusiu. Podpisał Jacek Sutryk, prezydent Wrocławia. Tak. Mamy piękną laleczkę, grzechoteczkę, śpioszki oraz książeczkę. Jak zachęcić dziecko do czytania? Dzieci lubią. Proszę bardzo. Same jakieś ciekawostki dotyczące dzieci. <clears throat> No i na ostatek książeczka Ewa i Paweł Pawlakowie Abecadlik. Wrocławski abecadlik. O, i jeszcze karteczka. A tu pudełko zapakowane przez Krzysztofa. W ramach oferujemy rodzicom wsparcie w postaci warsztatów i konsultacji. Fundacja Presto. I jeszcze jakaś mała karteczka. Co tu jest napisane? Większość kuponów w informatorze ważnych jest do ukończenia przez dziecko 6 miesiąca życia. Kupon do kolejkowa ważny jest do 30 czerwca. Kupon do dzieciolady ważny jest do ukończenia przez dziecko 12 miesiąca życia. Mamy to.